Cześć, jestem Dagmara Bartnik, jestem plastykiem i fotografem. Skąd taki temat? Otóż wielokrotnie spotkałam się z opinią różnych fotografów, że trzeba ściśle specjalizować się w jednej dziedzinie fotografii, w niej się rozwijać i w niej stać się mistrzem. Bo jeśli ktoś robi trochę tego, trochę tamtego, to tak naprawdę nie jest dobry w niczym. Dzisiaj powiem, co ja o tym myślę. Po pierwsze, jest to niewykonalne, żeby w takim dosłownym znaczeniu być fotografem od wszystkiego. Fotografia oczywiście jest tak szeroką dziedziną, ma w sobie tyle specjalizacji, że nie sposób zajmować się absolutnie wszystkim i wszystko robić dobrze. Ale na przykład ja mówię o sobie, że jestem fotografem ludzi albo że zajmuję się fotografią rodzinną szeroko pojętą. Używam takich stwierdzeń celowo, ponieważ są one dość ogólne i mogą mieścić w sobie dużo więcej niż tylko jedną wąską dziedzinę. W praktyce wygląda to tak, że wykonuję sesje noworodkowe, ciążowe, dziecięce, rodzinne i to zarówno takie stylizowane, jak i naturalne sesje lifestyle'owe. Poza tym wykonuję reportaże ślubne, oczywiście ślubne sesje plenerowe, sesje portretowe, również i studyjne, i takie plenerowe przy świetle zastanym. Trochę tego jest. Ale to nie wszystko, bo od czasu do czasu zdarzają mi się też zlecenia na sesje wnętrz, czy to u pośredników nieruchomości, czy dla osób prywatnych. Nie czuję natomiast na przykład pejzażu. Owszem, zrobię jakieś tam w miarę poprawne zdjęcie, poprawnie naświetlone, ze świadomie dobraną kompozycją, ale nie jestem w tej dziedzinie fachowcem. Jest taki fajny kanał, nie pamiętam jak się nazywa, w każdym razie gościu robi takie cuda przy użyciu HDR-ów. Spędza na przykład noc na Świnicy i fotografuje góry z rozgwieżdżonym niebem. No fantastyczne rzeczy. Ja lubię to oglądać, ale nie kręci mnie to na tyle, żebym chciała się w to zagłębiać. Nie kręci mnie również fotografia fashion, makro i wiele innych dziedzin. Dlaczego więc nie skupiłam się na jednej wąskiej dziedzinie? No na przykład na noworodkach albo na fotografii ślubnej. Powiem szczerze, bo chyba umarłabym z nudów. <laughs> To wygląda tak, że jeśli mam ileś tam sesji noworodkowych pod rząd i muszę to wszystko obrobić, to po jakimś czasie coraz trudniej wrzuca mi się kolejne zdjęcie noworodka do programu. Muszę zrobić sobie przerwę. Wtedy grzebię w archiwum, wyciągam jakieś zdjęcia ślubne albo portretowe i się nimi bawię, udoskonalam do portfolio. Potrzebuję oddechu. Albo na przykład, kiedy mam ileś tam zdjęć ślubnych z reportaży do selekcji, do obróbki, to też po dłuższym czasie czuję znużenie tym tematem. Generalnie śluby są dla mnie bardzo energetyczne. Ja bardzo przeżywam, oglądając te zdjęcia, dokonując selekcji, przeżywam jeszcze raz to, co się działo. Czasem się śmieję na głos, bo są jakieś fajne sytuacje zarejestrowane, ale nie mogę tego robić w nieskończoność. Potrzebuję oddechu. Kiedy w takich okolicznościach, na przykład w takim czasie zdarzy mi się jakaś sesja wnętrz, to traktuję to jako taki wspaniały oddech i z wielką pasją biorę się za te wnętrza. Także ja osobiście nie mogłabym się zamknąć w jednej wąskiej dziedzinie. Te moje odczucia, to takie nużenie się jednym tematem po pewnym czasie, przełożyły się ostatnio na prowadzenie Instagrama. Ja ogólnie miałam 4 konta instagramowe. Jedno poświęcone noworodkom, dzieciom, sesjom ciążowym, drugie poświęcone fotografii ślubnej i portretowej, trzecie poświęcone fotografii wnętrz i czwarte poświęcone malarstwu i trochę takich prywatnych rzeczy. Trochę tego jest. A dlaczego tak bardzo to porozdzielałam? No bo zasugerowałam się właśnie tymi opiniami krążącymi po internecie, opiniami fotografów, że kiedy klient zobaczy, że imasz się trochę tego, trochę tamtego, to może dojść do wniosku, że nie jesteś dobry w niczym. Ale powiem szczerze, że kiedy zaczęłam śledzić ruchy na tych moich kontach instagramowych, no to zauważyłam jedną prawidłowość, że kiedy już jakiś klient zaczyna mnie obserwować, to zaczyna mnie obserwować na kilku kontach jednocześnie. Prawdopodobnie Instagram mu tam podpowiada. A więc i tak zdaję sobie sprawę z tego, że zajmuję się różnymi rzeczami. No ale przecież, kiedy wykonuję komuś reportaż ślubny, a potem zdarza się, że pojawia się dziecko, to on może sobie o mnie przypomnieć i zaprosić mnie na sesję noworodkową. Zdarza mi się też odwrotnie, że najpierw jestem na sesji noworodkowej, a później rodzice postanawiają się pobrać. Zupełnie nie widzę w tym problemu, że klienci zdają sobie sprawę z tego, że robię różne rzeczy. A poza tym, tak naprawdę zdjęcia, które tam wrzucam, to nie wrzucam ich po to, żeby dogodzić innym fotografom, tylko jednak dla klientów, no i trochę dla siebie. Tak więc zdobyłam się na decyzję, żeby połączyć przynajmniej 2 konta instagramowe, a więc to od fotografii rodzinnej z fotografią ślubną i portretową. I postanowiłam przeplatać właśnie te 3 tematy. Bardziej zależy mi na spójności stylowej i tutaj pod tym względem zamierzam się doskonalić, a nie na tym, żeby trzymać się ściśle tylko jednego tematu.
A takie przewijanie się dwóch, trzech tematów na Instagramie jest zgodne z kolei z radami fachowców od Instagrama. Tak więc nie wiadomo, kogo słuchać, najlepiej słuchać siebie. <laughs> Powiem szczerze, że kiedy ja obserwuję jakieś osoby, które zajmują się różnymi rzeczami i pokazują swoją twórczość taką, swoją twórczość taką, trochę prywaty, to zupełnie mi to nie przeszkadza. To jest dla mnie wręcz bardzo ciekawe. Natomiast kiedy scrolluję konta poświęcone jednemu wybranemu tematowi, na przykład noworodkom, czy sesjom ciążowym i noworodkowym, i tak scrolluję, scrolluję, na początku jest ok, ale potem już te noworodki zaczynają się zlewać, już przestaję wyłapywać ciekawe rzeczy, to zaczyna być nudne. Oczywiście to, co mówię, to jest moje bardzo subiektywne zdanie i nie każdy musi się z nim zgodzić. A ludzie też są różni. Są tacy, którzy zafiksowali się na maksa tylko w jednej dziedzinie i idą w nią i chcą się w niej rozwijać. No i super, jeśli tak czują, to niech tak robią. Niech się rozwijają, niech pokazują swoją twórczość w jednej konkretnej dziedzinie. Ale z drugiej strony, Leonardo da Vinci, czy był do bani, dlatego że interesował się wieloma dziedzinami sztuki i nauki? Niektórych dziedzin tylko dotknął. Dał im początek, na przykład fotografii. W innych był mistrzem, ale żył w taki sposób, ponieważ to wypływało z jego wewnętrznej potrzeby. Ja znam przynajmniej kilkoro wszechstronnie utalentowanych ludzi i z wielką przyjemnością obserwuję każdy aspekt ich twórczości i im dopinguję. A kiedy takie skakanie po tematach niekoniecznie jest dobre? No na przykład ktoś ma zajawkę, kupuje sobie aparat, będzie fotografował, ale tak naprawdę za bardzo nie wie co, coś by porobił. No i próbuje trochę tego, trochę tamtego. No i jak to na początku? To wszystko wychodzi dość średnio. I faktycznie może to utrudniać rozwój, a nawet może zniechęcić. Warto więc jakoś się określić, co może dawać nam największą satysfakcję i na tym na początek się skupić, zgłębiać tajniki. Kiedy przyjdzie już jakiś poziom poprawności, może dojdzie jakaś kolejna gałąź fotografii, którą będzie można rozwijać jednocześnie. A co może pomóc w tym, żeby się określić? No na pewno obserwowanie twórczości innych i obserwowanie siebie. Zastanówcie się, co Was wzrusza, co powoduje, że macie ciary na plecach, co Was inspiruje do własnych eksperymentów. Podsumowując, ja osobiście uważam, że nie ma absolutnie nic złego, jeśli ktoś zajmuje się kilkoma dziedzinami fotografii. Może to być wręcz bardzo pomocne, może to być odskocznią i ratunkiem przed popadnięciem w rutynę. Bardzo dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam serdecznie do lajkowania, do subskrybowania. Zapraszam do obserwowania mnie na Instagramie. Wszystkie informacje, które dotyczą moich kont, są w opisie. Pozdrawiam serdecznie. Pa!